Biedronka na święta życzy zajechanych świąt i figie z makiem pod choinką, a oto nasze produkty na święta. Kij baseballowy, mały, poręczny, idealny do wodzenia męża lub żony do pracy, a jeśli nie pracujesz, to możesz się nim po prostu pierdolnąć w łeb. Waży zaledwie 460 kg, cena 1000 zł za kilogram. Marzyłeś zawsze o wyprawie w kosmos, o lataniu wśród chmur, teraz to nie problem. Kop ten oto pojazd kosmiczny, a będziesz mógł latać do woli, gdzie będziesz chciał. Pojazd pali zaledwie 2000 litrów na centymetr i psuje się po 2 minutach latania. Dajemy gwarancję na 10 sekund po zakupie, cena to 2 ruble. Grupa 3 niesamowitych śpiewaków, ci wspaniali ludzie potrafią śpiewać disco polo Jesteś śmierdząca i pierwsze trzy słowa kolendy Lola i że Jezoniu. Nazwa grupy to oni, cena to 1005 zł. Lalki sprzedawane oddzielnie. Choinka mała poręczna. Choinka idealna do postawienia w kiblu, a jeżeli nie chcesz postawić w kiblu, to po prostu kop 2 kible, cena to 2,50 za choinkę, a z kiblem 100 zł. Halowki firmy Relax. Te halowki idealnie nadają się do grania w piłkę nożną, są bardzo wygodne i okrutnie po nich śmierdzą nogi. Posiadają atest pomocy ubogim, cena to 500 zł za sztukę. Łasiczka z damą. Te arcydzieło zostało namalowane przez samego Maćka Sklano, słynnego malarza, pisarza, sportowca i poetę. To arcydzieło jest bezcenne, ale w naszym sklepie jest promocja i można kupić to za 1 grosz. Te pieniądze Maciek postanowił przeznaczyć na leczenie dzieci z Downem. A teraz, super szybki koń. Posiada dwa silniki plus turbo sprężarkę i jeszcze botle z nitrem. Wystarczy, że tylko pociągniesz go za oszy, a on od razu będzie mógł cię zawieźć, gdzie będziesz chciał. Cena to 2 zł. Lamborghini Gallardo. Posiada 10 silników turbo diesel. Plus dodatkowo dodajemy skrzynkę na pace. Cena to 100 milionów, albo możesz wziąć to na dowolne raty 1 grosz miesięcznie. Twoja podobizna, tego nie da się sprzedać. A teraz na koniec chciałby nam coś powiedzieć Michael Jackson. No to widzę się dogadaliśmy z Michaelem. A teraz nasz sklep żegna się z wami, zapraszamy. Biedronka życzy zajechanych świąt i figa z makiem pod choinką.